Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj TOTY pomocnicy, no więc zerkniemy sobie szybko na to, jak oni oczywiście w grze wyglądają, no bo zerknąć to jedyne, co będziemy mogli zrobić, bo na razie u mnie licznik TOTY równa się zero, mimo że zagrałem już trzy razy FUT Champions, trzynaście jeden, trzynaście dwa oraz trzynaście dwa, także trzy razy wbiłem rangę drugą, no i za każdym razem w nagrodach jednak tego TOTY zabrakło. Nie mówię, że powinien być za każdym razem, to byłaby znaczna, znaczna przesada, ale no czasem mógłby się tutaj em, pojawić. Oczywiście, że tak. Bellingham, Bonmati, Rodri, Putellas. No przejrzymy sobie oczywiście tych zawodników, ale to myślę na Futbinku. Na razie spróbujemy... Aha, bo tutaj mamy jeszcze oczywiście Palmera i Reiten. To chyba całość tutaj, jeśli chodzi o, o linię pomocy. Jeśli chodzi o wyzwania budowania składu, to dzisiaj dostaliśmy... No, no co dostaliśmy? Ikonę, odświeżenie ikony, jeśli dobrze widziałem, i kartę bohaterskiej. No nie jest to coś, co w tym momencie graczy jakoś specjalnie mm, mocno zainteresuje. Ja sobie, słuchajcie, zrobię osiemdziesiąt pięć plus do wyboru teraz na start tego odcinka. Budowanie składu sobie zrobimy. Dobra, jakość złota, max to cena osiemdziesiąt pięć. Myślę, że tak mogę zrobić. I lecimy. Ignorujemy, co mamy zignorować. osiemdziesiąt trzy nam się tutaj yy, wrzuciły głównie, ale też jakaś osiem piątka też nam się tutaj przytrafiła. Chyba po prostu u mnie troszkę brak takich overalli. osiem czwórek, ale dobra, no to nie ma problemu. To jest player pick, zawsze warto mm, spróbować swojego szczęścia. A, no widzicie, u mnie jest taki problem, że jest posłucha, bo ja mogę wrzucić sobie oczywiście, ja wrzucę sobie tam kartę osiem osiem, bo chcę po prostu zrobić tego pika dla was, także to nie jest dla mnie żaden, żaden problem, ale gdzieś no, brakuje tych, tych kart osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć u mnie, dobra. osiemdziesiąt pięć musi tutaj wlecieć. Dobra, jest okej. W takim razie pik tutaj na, na dobry początek, karta piłkarska osiemdziesiąt pięć plus do wyboru. Um, no i jeśli trafiliście oczywiście toty, to też możecie dać znać, czy już jakiś pomocnik wam się tutaj przytrafił, a ja sobie ujawnię wszystko. Simons osiemdziesiąt sześć, także przyjemny inform, ale to najlepsze, co nam się w tym momencie przytrafiło. Dobra, mamy nowego zawodnika w postaci Toty Marquinhosa, mm, także gdzieś chcę go sobie tutaj zobaczyć. siedem składów, a siedem składów to nie jest jakoś bardzo dużo. osiem siedem najdroższy, dwa razy osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć raz, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery. Także jest całkiem w porządku. trzy na trzy, tak no to nie patrzyłem oczywiście, jeśli chodzi o pozycję środkowego obrońcy. Świetne statystyki obronne. Zobaczcie, że najniższa statystyka dziewięćdziesiąt trzy. Naprawdę warto na to zwrócić uwagę. Niby tylko jeden playstyle plus, ale wydaje mi się, że tymi znakomitymi statystykami obronnymi Marquinhos może tutaj troszkę nadrabiać. No i też P S G, a jak wiemy, sporo osób też z P S G teraz e, robi oczywiście toty, e, tę ewolucję za pięćset tysięcy monet i wybiera Ousmana Dembele. Także gdzieś chyba tutaj Marquinhos no, może być taką nie najgorszą opcją, chociaż trzysta tysięcy monet.
Mniej więcej za niego trzeba w tym momencie wydać. No i do tego jednak ten jeden playstyle plus może być jakimś minusem. Natomiast ja zawsze Marquinhosa lubiłem. Ja wiem, że metr osiemdziesiąt trzy wzrost i tak dalej, ale gdzieś, kurczę, zawsze mam sentyment do tego zawodnika z czasów, nie wiem, FIFA siedemnaście, osiemnaście, mm, tamtych czasów to on wtedy był totalnym szefem w swojej złotej wersji. Teraz wiadomo, że już od gry nim się po prostu um, odchodzi. Próbuję jeszcze zapolować, słuchajcie, na, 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 na toty, yy, ale no tutaj mam pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, także wcześniej zrobiłem, ale no niestety nie. No ale mówię, no jeśli, bo ludzie zbierają te paczki, prawda, wiecie, no na toty i wtedy jest większa szansa. No ja już o tym, na ten temat się wypowiadałem, ale prawda jest taka, że jeśli miałem trafić toty, to trafiłbym z tej paczki dwa razy osiemdziesiąt jeden plus. Naprawdę, mógłbym z niej trafić. Nie widzę problemu, spokojnie toty mogłoby z tego wylecieć, gdyby faktycznie do mojego konta <laughs> w pewien sposób była przypisana karta toty, która ma mi polecieć. No nie jest to mi w tym momencie, w tym momencie pisane. Jutro będę Championsy grał u siebie na całe, całe na koncie. Zrobię ewolucję Zidana, także mogę was zaprosić na stream, ale dzisiaj też strumyk, również będę grał Championsy, także wpadajcie. No a my patrzymy, Cole Palmer, prawie cztery bańki, pięć na cztery, dribbling na R jeden, strzał finezyjne i jeszcze rzuty wolne. Bardzo fajne playstyle plus dla Cole'a Palmera. No i cieszę się, że się w drużynie Toty znalazł, chociaż gdy go wrzucałem do swojej drużyny Toty, to pisaliście, że postradałem zmysły. Jude Bellingham oczywiście też zasłużona tutaj pozycja dla Jude'a Bellinghama, power shoty, podania na, na trójkącie, Relentless. No, on jest droższy, wiadomo, natomiast i lepszy od Palmera troszeczkę, bo jest bardziej box to box, a Palmer bardziej jednak ofensywny, nie ma tych statystyk defensywnych, natomiast no myślę, że te playstyle plus nie są wybitne, jeśli chodzi o, o Bellinghama, no nadal jest oczywiście szefem. Jeśli chodzi o Rodriego, no typowo na pozycję S P D, o, ale jest drogi, siedem baniek za niego trzeba dać. Okej, no ale ma wszystkie praktycznie, no nie wszystkie to nie, ale bo ma Incisive Passa, ma long balla, ma tiki-takę na playstyle, no dobra, on ma, fan, nie no, ma, ma fenomenalne playstyle do podań. Ma fenomenalne playstyle do podań Rodri. I do tego jest no defensywnym potworem, także no nic dziwnego, że tyle za niego trzeba dać. Reiten, aha, no bo ma widełki do siedemset pięćdziesiąt tysięcy, to nic dziwnego, że nie da się jej kupić w tym momencie, dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności, dziewięćdziesiąt siedem balansu, cztery na pięć, strzał finezyjny, podania na R jeden, te mocne, do tego Trivela, więc z lewej nogi może schodzić na z lewego skrzydła. Super karta, no tylko za siedemset pięćdziesiąt tysięcy się jej nie dostanie. Alexia Putellas, szefowa z zeszłego roku, w tym również musi być przegenialna, no i to też widać, bo na rynku w tym momencie również jej zgarnąć się nie da. A myślę, że dribbling na środku pola będzie miała jeden z lepszych w grze, plus no na pozycji box to box, czy to na S P, chociaż no nie, ona na S P O, ona ma pozycję S P O, ale taką zawodniczką nie grać typowo na S P. Można oczywiście, ale to nie jest też to tempo, żeby być na sprint boostie, typowo raczej się gra nią na, na S P. No i Aitana Bonmati, czyli taka bardziej defensywna wersja Alessi Putellas, ale też, um, też znakomita. Um, nawet szybsza jest od, od Putellas, cztery na pięć, a Putellas, przy, przypomnijmy, ma pięć na pięć, no więc tutaj troszeczkę jednak więcej możliwości daje w ofensywie Putellas.
Bonmati też super naprawdę, ale zdziwiony jestem, że w tym momencie na rynku transferowym mimo wszystko nie ma. Strzały finezyjne, ma te, no, dosyć ofensywne playstyle, bo to tiki-taka, strzał finezyjny, dribbling na R jeden. Powiedziałem, że bardziej defensywne, a tak naprawdę z defensywnych to ma tylko e, tutaj wędkę em, i przechwyty właśnie mm, dostępne. Fajne te karty to typ pomocników. Myślę, że myślę, że całkiem spoko. Marquinhos widzę, że dosyć negatywnie oceniony. Pewnie przez ten jeden playstyle, tak myślę sobie. Dajcie Bale'a. A właśnie to o to chodzi ludziom. Także co, dajcie Bale'a i dobrego wieczorku. Do zobaczenia.